Serdecznie zapraszam Państwa na kolejną sesję Rady Miejskiej, która odbędzie się w najbliższy poniedziałek, 27 marca o godzinie 16. Program posiedzenia jest bardzo bogaty. W porządku obrad jest 18 uchwał. Najważniejsze z nich to uchwały przygotowujące miasto i gminę do rekrutacji przedszkolnej, które przyznają punkty w rekrutacji o ubieganiu się o miejsce w przedszkolu i w szkole. Tradycyjnie najwięcej punktów przyznamy naszym podatnikom, tym, którzy rozliczają tutaj swój podatek dochodowy. Dodatkowo w programie posiedzenia jest także uchwała o likwidacji oddziału przedszkolnego w Łosiu. Ten oddział przedszkolny nie jest już potrzebny, demografia nie wskazuje na to, żeby w najbliższych latach mieszkańcy wybierali ten oddział. Jest on już także wysłużony i w związku z tym, że na terenie gminy oferujemy ponad 1200 miejsc w oddziałach przedszkolnych, nie jest on dalej potrzebny lokalnej społeczności. Dodatkowo radni będą także debatowali nad uchwałą o dostosowaniu sieci szkół do reformy oświaty, czyli do powstania ośmioklasowych szkół podstawowych w miejsce szkół podstawowych i gimnazjów. Intencyjna uchwała w tej sprawie była już podjęta przez Radę kilka tygodni temu. W tym momencie po pozytywnej opinii kuratorium radni mogą podjąć uchwałę definitywną. Tradycyjnie, jak co miesiąc, w porządku obrad jest także uchwała budżetowa i uchwała dotycząca wieloletniego planu finansowego. Zmiany w budżecie dotyczą pozytywnych rozstrzygnięć w konkursach grantowych. Gmina otrzymała dwa ważne dofinansowania do remontu i adaptacji domku administratora w Parku Czartoryskiej i do remontu budynku OSP w Starych Załubicach, gdzie powstanie świetlica, filia Domu Kultury dla mieszkańców. W obu tych przypadkach potrzebne jest zabezpieczenie wkładów własnych. Podjęcie przez radnych tej uchwały pozwoli nam na podpisanie umowy o dofinansowanie i na realizację obu tych inwestycji. Bardzo ważną i wyczekiwaną przez wielu mieszkańców projektem uchwały jest także uchwała o Radzymińskiej Karcie Mieszkańca. Technicznie jesteśmy gotowi do tego, żeby od czerwca taką kartę naszym mieszkańcom zameldowanym i podatnikom podatku PIT wydawać. Da ona mieszkańcom szereg przywilejów z tym związanych, ale niezbędne do tego jest podjęcie właśnie uchwały intencyjnej przez radnych. Dodatkowo w porządku obrad znajdują się także uchwały dotyczące dokumentów strategicznych. I tak jest tutaj uchwała o lokalnym planie rewitalizacji, jest także uchwała Planu Ochrony Środowiska na terenie gminy Radzymin oraz uchwała dotycząca zapobiegania bezdomności zwierzętom. Serdecznie Państwa zapraszam.